Pizda mi powie, że fit jak bezdomny, to wtedy już wiem, że jest dobry. Ty masz revenge bluzę, Moncler kurtkę, jebany blog tape. Synek pierdoli, że ktoś jest NPC, sam jest kopiuj wklejkiem.
Dobra, widzowie, zaczynamy niestety dzisiejszy maraton słuchania gówna. Co ciekawe, wyszedł niedawno filmik, wczoraj wyszedł, Tylera Oliviery o festiwalu gówna w Indiach. A nie musimy patrzeć tak naprawdę daleko, bo w Polsce też mamy festiwal gówna i dzisiaj go sobie właśnie sprawdzimy. Sprawdzimy go sobie dzisiaj, ponieważ wyszły raz, dwa, trzy, cztery, pięć numerów Friends plus szósty numer u Paliona X Friends. I jeszcze pierwszy, czerwone 7. Czerwone 7, słuchajcie. I słuchajcie, gra słów, czerwone auto z numerkami 7777777. Chodzi chyba o hazard, ale nie jestem pewny. Chłop kupuje jakieś Porsche czerwone zamiast sobie kupić paczki SpongeBob. Mam bekę. Dobra, słuchajcie, Friends X Palion, czerwone 7, otwarta głowa, zaciśnięte pięści, przygotujmy się do tego festynu. No będzie, myślę, zajebiście. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Ej, słuchajcie, może to jest mega fajne. Może to jest mega fajne i kurde, nie ma co hejtować.
Na pierwszy historyczny koncert Friends.
Ja pierdolę, okej. No i co ja mam tu powiedzieć, kurwa? Ja już słyszę, kurwa, dźwięki. Okej, nie ma napisane, kto to wyprodukował. Przecież mam podejrzenia, ale nie będę mówił. If I speak, I'm in big trouble. Natomiast jest też szansa, że może to być coś innego. Ej, dobra, to jest kurwa Lil Tecca? Bo teraz jak napisaliście Lil Tecca kurwa Ransom, to przypomniało mi się, że taki numer istnieje, kurwa. Czemu jest linia melodyczna? <laughs> Praktycznie.
To czerwone 7, 7, 7.
Nie no dobra, kurwa. Nie no kurwa, bro.
Cały dzień, całą noc robię to. 2, 4 na 7, 7, 7. Robię swoje, robię sos, dlatego jestem jak CR7, 7, 7. Noga na gaz, nie mów stop. Ja stawiałem na siebie, siebie, siebie. Cały dzień,
Dobra, myślałem, że oni tonację zmienili, oni trochę tonację po prostu zmienili, kurwa. Ty, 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 ty. No, oktawa wyżej, kurwa.
To czerwone 7, 7, 7. Cały dzień, całą
I got black, I got white, what you want?
noc robię to. 2, 4 na 7, 7, 7. Robię swoje, robię sos, dlatego jestem jak CR7, 7, 7. Noga na gaz, nie mów stop.
Ja stawiałem na siebie, siebie, siebie.
Ej, oni są mega trapowi, no.
Cały dzień, całą noc robię to.
Ja nie mam sufitu, dla mnie tylko dachy, dla mnie tylko penthouse all the way up. Porobiłem parę flipów, kolano do wymiany, jestem trochę popopany, jestem taki cały czas.
Ej, jak chili, czerwony i ostry. Dzisiaj każdy jest miły, bo robimy pieniążki. Przeszedłem 1000 mili, góry, lasy i mosty. I nie z matematyki, tylko na nogach korki miałem.
Parę głupich dziarek, robię papier z bratem, palę kapcia w korkach, czuję się wspaniale, jadę 4-6, ej, kabriolet, ej.
Ja pierdolę. 4, 6, ej, cabriolet, ej. Okej, bro, give us nothing.
Bo poprzednią furę skasowałem.
Ej, shoutout dla mych enemies.
Shoutout. Shoutout dla mych enemies. O, ej, tu prawie już kurwa jak polski under. W co drugim tracku o opozycji. No, to już prawie to samo. Czyli to taki kurwa under, no.
Ostry jak kręci, tak jak płyty DVD. Dużymi dziećmi jesteśmy, to nie przejdzie mi. Nie talent jak Messi, tylko praca i pot i łzy.
To czerwone 7, 7, 7.
Cały dzień, całą noc robię to.
2, 4 na 7, 7,
Ale dobra, to pewnie w 24 godziny zrobione, bro. To jest mordo, przecież to wtedy luz. <laughs>
7.
Robię swoje, robię sos, jestem jak CR7, 7, 7.
Dlatego noga na gaz, nie.
Ej, jak się nazywa ta piosenka, co Palion ją podpierdolił 1 do 1 od tego chyba rosyjskiego rapera? Jak ona się nazywa? Morgenstern. O, i kurwa, kumacie to, że byliśmy teraz w Pradze i idziemy kurwa przez centrum i no jest sobie jakiś tam kurwa sklep z ziołem i leci kurwa na full stary ten Morgenstern. I ja mówię tak, czemu kurwa w Czechach Palion leci? Kurwa bro, to jest masakra stary, nie? To jest pojebane, nie?
Moje miejsce na jachcie, kocham życie jak nie wiem. Zostanę tu na zawsze, mamo, zobacz jak lecę. Byłem ostatni na ławce, dziś mówią ewenement.
Spiderman. Oni widzą tylko maskę, nie znają mnie. Oni widzą tylko kaskę, czego chcesz. Mała, pokaż tylko palcem, możesz to mieć.
High lifestyle. Każdy chce nas poznać, albo się tu dostać.
Nikt kurwa nie chce, bro. No dobra, może te dzieciaki kurwa ośmioletnie.
Jakoś tak wyszło, że za mnie gada forsa.
Jak Bobrito Bandito zmieniam.
Ej, ktoś powie, że kurwa porównywanie do Herobrine'a jest człowieku cringe, nie? Chłop kurwa jak, bars jak Bobrito Bandito.
Jak Bobrito Bandito zmieniam rzeki bieg. Zapytaj, czemu morda dzisiaj nam przelewa się. Obok Palion robimy zielone NBP. Powiększamy saldo dla mnie i dla moich friends.
To czerwone 7, 7, 7.
Cały dzień, całą noc robię to.
2, 4 na 7, 7, 7.
Robię swoje, robię
To jest właśnie Dirt, to no cap lepszy wers. Chuj, co?
Mów stop.
Ja stawiałem na siebie,
Nie, dobra, mamy 2025 rok, kurwa, jakby nie oszukujmy się. Nutka, taka nuta w 2025 roku przez influencera mającego w kupę pieniędzy i w kupę ludzi jest nieakceptowalna. Jest przykre w chuj, stary, nie? 2025 rok, tyle pieniędzy, kurwa, tyle ludzi, którzy mogą to zrobić i wypuścić takie coś, to jest, kurwa, nieakceptowalne, kurwa. No ale tak, to jest dla beki, no to nie, no to... Dobra, słuchajcie, pierwszy numer, festiwal Gówna w Indiach, rozpoczynamy, lecimy dalej. O, patrzcie, 28 listopada jest koncert Friends. A wesoła piosenka.
Kiedyś dałam mej mamie słowo, że wyjdę.
Nie mogę, kurwa. Ja wiem, jak oni na siłę chcą robić te piosenki, kurwa. Jak ona brzmi, człowieku, w tym kawałku. What the hell is that, bro? Nie, dobra.
Kiedyś dałam mej mamie słowo, że wyjdę na swoje, choćbym miała w bagnie tonąć.
A ty, kurwa, jesteś w górach i robisz jodle, jodle, what is this flow, bro? Jodle, kurwa. Nie mogę.
Kiedyś dałam mej mamie słowo, że wyjdę na swoje, choćbym miała w bagnie tonąć.
O kurwa.
Nie zawsze było kolorowo, dziś mamy swoje logo, patrz, jak to wszystko urosło.
Może na inny dzień przełóżmy obowiązki.
Ej, dobra, ja naprawdę nie, Boże, ja wychodzę jak kurwa jakiś mizogin, seksista, ale naprawdę kurwa dziewczyny w tym projekcie, jeśli chodzi o stronę muzyczną, są kurwa tragiczne, ja p***e, są tragiczne jak skurwysyn w porównaniu do chłopaków, to jest kurwa masakra jakaś w ogóle. Nie wiem, czy w jakimkolwiek projekcie influencerów aż tak bardzo kurwa odstawali. Dziewczyny, że odstawały na przykład, albo że wiesz, że chłopaki odstawały, czy coś takiego, że była aż taka różnica, kurwa. No jest jakaś, to już jest któraś piosenka, stary, w ogóle, wiesz, o co chodzi? To chuj oni ich zmuszają do tego, kurwa. Przecież nie każdy musi, kurwa, robić piosenki do chuja.
Się, póki jesteśmy młodzi, wykorzystać ten dzień, jakby miał się
No wiesz, jakby wiesz, już tam warstwa tekstowa to tam chuj. Brzmieniowo, jakby wiesz, chłopaki se robią, no i to jest takie, że no jest okej, jest poprawnie, wiesz co, że się nie przypierdolisz. Ale no kurwa, jak stary masz, wiesz, 10 sekund w pierwszej, masz stary jodlo hilu, ass flow, kurwa. I człowieku zastanawiasz się, czy ktoś to zmiksował, kurwa, czy wysłali to w ogóle bez miksu, że pranka robili odcinek, prankujemy, kurwa, tą typiarę i nie miksujemy jej kawałka, kurwa.
skończyć. Cały świat w twoim oku. Weekend przeciągamy do wtorku.
Zrobię, co mogę teraz. Przekuwam jawę w marzenia. Może to chore, że ja nie wiem, jak miałabym przestać. Wszystko tu idzie z zera. Mówią, nigdy się nie zmienia. Kiedyś marzeniem było S-klas. Ciekawe, co jeszcze nas czeka.
Pamiętam to, kiedy się śmiali, a
Ja nadal pamiętam. <laughs> Nie no, żartuję. Ze mnie też się śmieją, czajnik. Fuck haters, fuck haters. Jebać hejterów, kurwa, bardzo dobrze. Ja lubię czajnika, kurde. W sensie muzycznie nie, ale chyba jest spoko.
teraz to propsują i pytają mnie o rady.
Okej. To chyba o Frizie, bo Friz go zaprosił i pytał go o rady w odcinku. Twoje 5 minut.
Myślą, że robię to dla kaski, ale jeśli mam być szczery, to to wpada przy okazji.
Nie no, wiadomo. Wiadomo, bro, wiadomo. Muzyka to jest artyzm i nie robić tego dla pieniędzy, bro. Wiadomo, że tak. O, Łukaszek nawet w klipie, super.
Czasem też chciałbym się odciąć, ale po co? Skoro pod domem mam prom do gwiazd. Wszystko, czego teraz dotknę, zmieniam w złoto.
Wiecie, co mnie najbardziej ogólnie też denerwuje w tych kurwa numerach Influ? Takich właśnie, takich w tym stylu. Strasznie to wkurza, że oni jakby wkurza, znaczy może nie, że wkurza, bo wkurza to dużo powiedziane, no tak męczy mnie to, że oni jakby robią te numery i one w jakimś tam stopniu mam wrażenie, że mają mieć jakąś treść, jakąś osobistą treść, wiecie, o co chodzi, że tutaj on coś opowiada o swoim życiu, bla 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 i tak dalej, i tak dalej, ale jest to takimi kurwa ogółami nawinięte, takimi kurwa pierdoletami kurwa, że człowieku, o, kiedyś marzyłem o S-klasie, teraz już nie. Kiedyś się śmiali, teraz już nie. Wiesz co ci, że żadnego, nie ma numeru żadnego, który jest na tyle personalny, że posłuchasz i mówisz tak, ja pierdolę, nie? No kurwa, fajnie, że się otworzył na kawałku, wiesz, o co chodzi? Słuchasz tego i masz takie, o kurwa, wiesz, otworzył się, nie? Nawinął coś takiego, co nie jest, powiedzmy, oczywiste. A oni kurwa pierdolą, stary, o tym samym, stary, wiesz, że jakby to nie jest, nie, jakby ta treść nie jest spersonalizowana, tylko gadają kurwa o takich kurwa o wszystkim, że każdy mógłby to powiedzieć, wiesz, o co chodzi? Że nie ma, że brakuje tych takich kurwa numerów, że ktoś się otworzy i powie coś, czego nie wiedzieliśmy, wiesz, o co chodzi? Coś kurwa, że będziesz słuchał i mówił, kurwa, myślałem, że to jest jakiś zjeb, a okazuje się, że jest mega spoko, nie? Albo o jakichś swoich problemach, stary, co na przykład nie powiedzą o tym w odcinku. No moim zdaniem po to jest muzyka, wiesz, o co chodzi, że możesz wyjechać z siebie takie rzeczy, które nie powiedziałbyś wprost, ale możesz je wjebać w muzykę, nie? I powiedzieć o jakichś problemach swoich, czy o czymkolwiek i ktoś to słucha i mówi, kurwa, nie spodziewałem się z takiej strony po prostu, że ktoś, że on akurat nawinie to, nie? A tu jest tak, że po prostu jest takie kurwa mama wiga i chuj wie, o co chodzi. Znaczy, wiadomo, o co chodzi, ale nie ma nic personalnego, stary, w tych kawałkach. Po prostu jest pierdolenie, kurwa, jest jakby, wiesz, rzucone na kurwa, na produkcyjną taśmę i jakby nie ma nic od nich.
Więc zanim skończy się
Że jakby czuć, że to nie oni pisali. No pewnie nie piszą oni, ale wiesz, o co chodzi.
mój czas.
Zrobię, co mogę teraz. Przekuwam jawę w marzenia. Może to chore, że ja Nie wiem, jak miałabym przestać, wszystko tu idzie.
Ale wiecie, co jest najlepsze? Że to nawet nie trzeba, kurwa, pisać dobrze tekstów. Ludzie bardzo często kupują emocje i jakby szczerość w kawałkach. I bardzo często nie są nawet to napisane kawałki, wiesz, jakoś nie wiadomo jak, ale często, wiesz. I teraz ja nie mówię, że każdy kawałek musi być, kurwa, jakiś z treścią, bo nie o to chodzi. Nie o to chodzi, bo zaraz ktoś pójdzie w skrajność, no ale ty też masz kawałki o niczym. No oczywiście, że tak. Tylko problem jest taki, że kurwa, ja mam kawałki o niczym, ale mam też kawałki treściwe, jakieś emocjonalne i tak dalej. A tu jest, kurwa, wszystko na jednym, kurwa, no nic tu nie ma, jakby wiesz, jest wszystko, kurwa, no, po prostu nie ma nic personalnego, stary.
Mówią, nigdy się nie zmienia. Kiedyś marzeniem było S-klas, ciekawe co jeszcze nas czeka.
Kręć to, albo kręć to. Kręć to, albo kręć to. Kręć to, albo kręć to. Kręć to, albo kręć to.
Zrobię co mogę teraz, przekuwam jawę w marzenia. Może to chore, że ja nie wiem, jak miałabym przestać. Wszystko tu idzie z zera. Mówią, nigdy się nie zmienia.
Dobra, zajebista nuta. Kolejna, może teraz. O, teraz jest zrobiłem to, jakiś mroczny teledysk. Może będzie, kurwa, bardziej coś takiego, co uderzy. Co uderzy w moją duszę, wiesz, o co chodzi?
Ty, a te bilety na koncert Friends już są?
Okej, myślałem, że to jakieś intro będzie, kurwa, związane. Reklama biletów, kurwa, okej.
Ty, a te bilety na koncert Friends już są?
No są.
No to jedziemy, stary.
No to <laughs> jedziemy!
Kiedyś bałem się to wziąć, dziś to zrobiłem. Kiedyś bałem się to wziąć, dziś to zrobiłem. Kiedyś bałem się to wziąć, dziś to zrobiłem. Kiedyś bałem się to wziąć, dziś to zrobiłem.
Nawet nie wiem, który rok. Każdy krok to nowy gol. Świeży content, nowy source. Hejtów robię sobie sok i wypijam to duszkiem. Czasem leżę sobie do góry brzuszkiem. Myślisz, że mnie to stresuje, już nie. Ha, klepsę dalej w klawiaturkę.
Zrobiłem to, zrobiłem to.
Ej, to jest reto, nie? Tylko sprzed, kurwa, 10 lat, stary.
Zrobiłem to.
Mam furę, pieniądze i dom, ale to Vera buduje mi schron. Gubię faktury, bo dla mnie to sport. Nie bez powodu jestem CEO. Zawsze wiedziałem, że wyjdzie, bo miałem już na to wizję.
To proste.
Ja pierdolę. Co? To?
Wszyscy mi mówią tak ciągle. Jesteś jak Brad goatem?
Jak ty to robisz?
To proste. Sfokusowany na content. Mama i tata wiedzieli, jak mają wychować dwóch takich jak my. Było
Moje flow to jest gadanie, pierdolę, kurwa, potapczanie. Jestem tutaj, teraz mnie nie ma. Wow, kurwa, siema, elo, elo, 3, 2, 0, to jest moje flow, kurwa, ziom. Ja pierdolę, kurwa mać, bro, to jest... Kurwa.
dwóch takich, co ukradli księżyc. Ale my keeping it real.
Zrobiłem to, zrobiłem to, zrobiłem to, zrobiłem to, zrobiłem to, zrobiłem to, zrobiłem to,
Zrobiłem to! Ledwo to do mnie dociera, od zawsze marzyłem mieć życie jak teraz. Codziennie robiłem to, co było trzeba. Nie z jednym bratem, a trzema. Zrobiłem to! Zrobiłem to!
Zrobił to z trzema braćmi. W końcu się otworzył. Przyznał się do trójkąta. <laughs> Do swojego kąta. Żartuję, żartuję!
Zrobiłem to! Zrobiłem to!
Brat wybrał trójkąt.
Zrobiłem to! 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 Zrobiłem to!
Opamiętaj się i kliknij mój żółw.
Ej, dobra, oni, ja mam wrażenie, że oni po prostu tą płytę zrobili w tydzień. Zrobili trzy takie, powiedzmy, numery, przy których przysiedli dłużej niż kurwa jeden dzień, a resztę numerów kurwa zajebali po prostu tak, żeby napchać, żeby była wartość płyty i żeby to opierdolić i tyle w sumie. I zrobić trasę koncertową od razu. I iść już do domu, kurwa. No nie wiem, tak to brzmi, stary. Te numery, co teraz na przykład słuchałem, one są, to są kurwa totalne jakieś zapychacze, kurwa. Takie po prostu totalne zapychacze. Dobra, mamy tutaj Friends, Friends, okej, dobra. I każdy teledysk to jest wstęp, żeby kupić bilet.
Kup bilet na nasz pierwszy legendarny koncert! FRNDS, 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 FRNDS. Bez moich przyjaciół nigdy nie zdobędę świata.
Okej.
Codziennie nowa misja, aż
Codziennie nowa szmata. Yeah! Ram na potęgę! Ram na potęgę. <laughs> Aż kur...
lata. Zimne picie ze słomki, a wokół są moje ziomki. Niczego nam nie trzeba, bo ten czas jest tak beztroski.
Minęły wakacje.
Ej, ej, kurwa, to serio brzmi jak intro Piwo Janka. Ej, teraz słyszę tą melodię.
Teraz robi się już trochę za poważnie.
Okej.
Trzeba dać na luz i trochę bardziej ruszyć swoją wyobraźnię, żeby wylądować gdzieś na Marsie.
O kurwa.
Może pojedziemy sobie w traskę, w tym roku znowu na Chorwację. Będziemy śpiewać razem.
I Piwo Janka do białego ranka.
FRNDS, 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 FRNDS.
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, tego nie pije. Piwo Janka do białego ranka. Tego nie ma.
Doceniam z wami każdą spędzoną sekundę.
Zajebiste.
Mamy wspólny przelot, który nigdy się nie urwie.
Zajebiste.
Z wami czuję vibe, wszystko łączy nas. U nas każda chwila to jak grać wa-bank. Tutaj nie ma dram, każdy dzień to hype, nasze
Może to robił ten sam ziomek po prostu. Koder. <laughs> Nie no, nawet nie wpisali, kurwa. Ja pierdolę, zabezpieczyli się. No i chuj, nie mam już na co narzekać. Ja pierdolę.
Teraz robi się już trochę za poważnie. Trzeba dać na luz i trochę bardziej ruszyć swoją wyobraźnię, żeby wylądować gdzieś na Marsie. Może pojedziemy sobie w traskę, w tym roku znowu na Chorwację. Będziemy śpiewać razem.
R N D S F R N D S F R N D S F R N D S
F R N D S F R N D S F R N D S F R N D S F R N D S F R N D S F R N D S F R N D S F
Ja mam tylko nadzieję, że oni kupują te wyświetlenia i tego nie słucha na serio. Brachu, otrzymam twoją rękę, jak ci to powiem, nie?
R N D S F R N D S.
Słuchajcie, już jesteśmy, kurczę, prawie na samym końcu. O, widzę, że ludzie też słyszą vibe Wojanka. 5 piosenek rozpieszczasz nasz czajnik. Przez ten teledysk aż chcę pojechać na Suntago. Piękna piosenka, gratulacje, że tyle piosenek w jeden dzień. Gratuluję, Ostry, Kinia, Czajnik, Wika, Justek, Wera, Daniel. No. Ej, oni w jeden dzień nagrali 7 teledysków i kurde, i jeszcze nagrali te piosenki w jeden dzień. Pojebane. Friends jakby jutra miało nie być. Okej. I to jest, a który jest w ogóle najpopularniejszym numerem z tych wszystkich, co wrzucili? Okej, dobra, czyli te trzy są najpopularniejsze. No okej, dobra, czyli ten jest, myślałem, że ten ma najwięcej.
Jesteście gotowi?
Oni kurwa byli w Energy? Kto wpadł kurwa na pomysł, żeby ich tam... Ale w sumie w takich klubach często jest taka publika, że po prostu oni przychodzą, ludzie są najebani i ktokolwiek tam wyjdzie kurwa na środek, to się cieszą, że o, w mojej cenie biletu za 20 zł jest ktoś jeszcze na scenie.
Gotowi?
Ej, byczku. Dawaj to głośniej! Ja tracę kontrolę i nie wiem, czy one są na to gotowe. Z nami jest zawsze ogień, no i nie wiesz, co zdarzy się potem. Mam tyle
<laughs> Yeah! Ej, widzowie, to jest w ogóle pojebany klip ode mnie, nie? Poznajecie to kurwa? Pa. Poznajecie to? <laughs> Kurwa, co jano. Nie, no wiadomo, że riczuje, nie? Każdy se ma prawo zrobić taki teledysk. To dużo mówi, że 7 lat temu, kurwa, byliśmy w stanie zrobić coś takiego, kurwa, <laughs> a mamy 2025 i mamy coś takiego.
Jest zawsze ogień, no i nie wiesz, co zdarzy się potem. Mam tyle spraw na głowie, ale zawsze jestem w dobrej formie. I chyba rozwalę ten obiekt.
Wow, i chyba On tak, tekst, że rozpierdolę coś, ale nawinął to tak. I chyba rozwalę ten obiekt. I chyba rozwalę ten obiekt. Chciałbym wspomnieć, że chyba rozwalę ten obiekt. Kto kurwa przy tej płycie siedział i powiedział mu, ej, zajebiście, żeś to nawinął, nie? Ej, chyba rozwalę ten obiekt. Chciałbym napomknąć, że chyba rozwalę ten obiekt, ale jeszcze nie jestem pewien. I'm gonna break the monitor.
Tracę kontrolę i nie wiem, czy one są na to gotowe. Z nami jest zawsze ogień, no i nie wiesz, co zdarzy się potem. Mam tyle spraw na głowie, ale zawsze jestem w dobrej formie. I chyba rozwalę ten obiekt.
Nie no. Wiecie co, ja mam wrażenie... Poczekaj. To jest ta sama energia, nie?
Man, I'm gonna break my monitor, I swear.
Man, I'm gonna break my monitor, I swear.
Jakby jutra miało nie być, uśmiech lecz nie do kamery.
Okej, klubowa.
Dzisiaj nie liczą się błędy, błędy. Przełamujemy bariery, od premiery do premiery. Liczą się tylko momenty, skaczę ze sceny. Na raz, dwa, trzy.
Jest ich coraz więcej.
Na raz, dwa, trzy. Wszyscy w górę ręce.
Ciocia Katarzyna wbija na beat. Co ty piszesz, kurwa?
Na raz, dwa, trzy. Jest gęste powietrze. Na raz, dwa, trzy.
Wrzucaj to na pętlę.
Na raz, dwa, trzy.
Ja wrzucam na pętlę, guys.
Na raz, dwa, trzy.
Zaraz wszyscy z widzami wrzucamy to na pętlę. Let's go!
Raz, dwa, trzy. Na raz, dwa, trzy. Na raz, dwa.
Serce równo z rytmem
Wow, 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 trap shit, trap shit.
bije całe życie. To ten beat, beat, beat.
O, to ten beat, yeah, yeah.
Chcemy żyć, żyć, żyć. Jakby jutra miało nie być, uśmiech lecz nie do kamery. Dzisiaj nie liczą się błędy, błędy. Przełamujemy bariery, od premiery do premiery. Liczą się tylko momenty.
Skaczę ze sceny.
Na raz, dwa, trzy.
Jest ich coraz więcej.
Na raz, dwa, trzy. Wszyscy w górę ręce. Na raz, dwa, trzy. Jest gęste powietrze. Na raz, dwa, trzy.
Szczerze nie wiem, kurwa, który numer bym powiedział, że najlepszy. A, czekajcie, jeszcze mamy jeszcze jeden, kurwa, z Palionem. Dobrze, dobrze, że przełamują bariery komfortu swojego i wypuścili takie nutki zajebiste. Co taki smutny siedzisz? Ciężki temat. Ale super, już czekam na koncert. Kto to jest na przykład? Kto pisze, że czeka na koncert?
W dzisiejszym filmie pojedziemy do Czajnika, żeby przejść casting na klona Ostrego! No co, moi drodzy, lecimy.
Dobrze, ostatnia piosenka Palion X Friends. I tutaj też mamy, słuchajcie, wow, w maju... Czekaj, co? Maj, 9 maj 2025. Że jest kurwa po trasie. Czemu on kurwa dał plakat z koncertami? Jak one już były, kurwa. Kup bilet na trasę koncertową. Widzowie, kupujcie bilet na trasę koncertową, która już się odbyła. <laughs> Niebieski swag. To jest, powiem wam szczerze, ta nazwa przyprawia mnie o dreszcze. O, to będzie kurwa kosmiczne! To będzie wysłegowane w kurwę. Mam niebieski swag! Okej.
Nie mów nie, powiedz, że chcesz poczuć niebieski swag, ej. Niebieski swag, ej. Niebieski swag. Znowu się okazało, że znowu zjadamy grę, ej. Zjadamy grę, ej.
Zjadamy grę.
Ja pierdolę, że im nie wstyd, kurwa, takie coś nawijać, stary. W sensie kumam bragę, bo każdy raper pierdoli, jakie to nie jest najlepszy, ale mordo, kurwa.
Niebieski swag, nie mów nie.
<laughs> Jemy Minecrafta na śniadanko tak od buta?
Damy grę, ej, niebieski swag. Czajniki palią tych typów, wysadza ciśnienie. Przez takich jak my, no to dzisiaj każdy chce być youtuberem. Robią.
Ja pierdolę. Ej, powinien być jakiś kurwa. Ej, nie powinni się inni youtuberzy kurwa zdenerwować na to? W ogóle powinien być, stary, tak, że jak oni są youtuberami, to teraz youtuberzy powinni odpowiadać filmami, stary. I na przykład powinien kurwa odpalić się Rezi i powiedział: ty kurwa, co ty gadasz w ogóle? I mu nawrzucać, stary, wiesz, o co chodzi? Że jak ktoś. Rezi powinien wyjść na scenę i powiedzieć tak: ja, ty kurwa, chcą być ludzie youtuberem? Tak jak ty, ty kurwa paruwo? Rezi na meetupie powinien wyjść i powiedzieć, że ty youtuberem, ta? Ludzie chcą być youtuberem? Ty kurwa paruwo.
VIP, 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 ty patrzysz, jak przejmujemy scenę i teren. Interesuje mnie PLN na siebie, ja biorę to wszystko na siebie po to, żeby kiedyś wszystko to myślam, bo myśl w każdym lakierze, wszystkie odcienie, yeah. Całą noc przy komputerze,
cały dzień przy komputerze.
Mama mi mówi, że może trochę sobie jeszcze przy nim posiedzę, lecę.
All the way up,
Łapy do nieba. Na tym to polega, że my ogarniamy temat.
Puść to
No, są dealerami są?
Puść to przy kolegach, ty
Nie, nie puszczajcie tego przy kolegach.
Niebieski swag, ej, niebieski swag, ej, niebieski swag, znowu się okazał.
W sensie kurwa, powiem wam tak, no jakby, bo też mam wrażenie, że ludzie, nie chcę tego tłumaczyć, ale wytłumaczę, bo kurwa lubię tłumaczyć. <laughs> To nie jest tak, że na przykład mnie to, że ja się teraz bawię w palucha, że kurwa ja im zabraniam robić muzykę, bo to nie o to chodzi, tylko kurwa jest dużo influencerów, którzy robią muzykę, robią to dobrze, ale to, co oni robią, taki Palion, kurwa, niebieski swag, stary, na przykład wypuszcza kawałek, no przecież to kurwa debil widzi, że on tego nie kuma, że on to robi po prostu, nie wiem, no bo usłyszał kurwa gdzieś i wiesz co, że to nie ma, właśnie on nie ma swagu, kurwa, kumasz w tym wszystkim.
Chcesz poczuć niebieski swag, ej, niebieski swag, ej, niebieski swag, znowu się
Ta nuta jest o Zanach czy o Viagrze i o tym, i o tym, i o mieszaniu tego.
Robię sos jak Magda Gessler. Magda Gessler? Puść to w TV, puść to w radio, puść to wszędzie. Puść to wszędzie.
Ona się dziwi, skąd ja biorę tą energię.
Skąd to doładowany portfel, doładowane baterie mała. On to nie ja, ja to materiał na męża. Robię to na poważnie, oni pół żartem, pół serio. W nowych
Aha, czyli jednak na poważnie to robią. Czyli już nie ma argumentu, że to jest pół żartem, pół żartem, pół serio. Okej, no.
Tak duży krok, dobry rok, dobry sezon. Jestem MVP, Skibidi, przekaż frajerom, że
Dźwięk, kurwa, dźwięk, który został użyty w tym momencie, powiedział, już nic nie muszę mówić, nie?
To niebieski swag jak Dembele. Z OMG do OMG. Nie śniło się takie siano, dobrze, że to nie jest sen.
Daj to głośno, wciśnij play.
Jeszcze głośniej Bujaj łeb, dobrze wiem, czego chcesz, no to co? Nie mów nie, powiedz, że chcesz poczuć niebieski swag, ej. Niebieski swag, ej. Niebieski swag, znowu się okazał. Jak byłem mały, to wiedziałem, że za parę lat trochę podrosnę, minie chwila i będę to miał. Palion to lew!
Paluch to został zesłany nie w tym roku, co powinien zostać zesłany. Ktoś się ewidentnie pomylił. Ktoś majstrował przy kurwa linii czasowej, nie? To się teraz powinno wydarzyć, nie? No, powiem szczerze, kurwa, nie spodziewałem się, że każdy z tych 7 numerów będzie coraz to gorszy.